Cześć Wam. Dzisiaj przychodzę do Was z paletką z Sephory, która była w takim komplecie. Tutaj są jeszcze trzy paletki, ale można ją też kupić oddzielnie, tą akurat, bo chyba nie wszystkie z nich akurat widziałam pojedynczo. Kiedyś były, teraz nie wszystkie widziałam. Ta kosztuje albo 55, albo 59. Napiszę Wam tutaj. W każdym razie, no, paletka taka, zobaczcie. Tutaj fajne maty, takie neutralne i dwa błyski. Tutaj jest w róż, tutaj jest w niebieski błysk, jasny. Zrobiłam jeden makijaż, gdzie główną rolę grał ten niebieski. Proszę.
Dzisiaj zrobimy makijaż, gdzie będzie główną rolę grał ten kolor z kolei. Bo... Albo dobra, wiecie co, najpierw wezmę, zrobię Wam swatche, bo no tu nie ma dużo. <laughs> Zaczniemy od niebieskiego. Beżowy mat. Tutaj jasny brąz, taki... To jest podchłodny kolor, ale dobra, najpierw niebieski. No on niepozornie wygląda, jeszcze raz. Są suche te cienie w dotyku. Beż. One nie wyglądają ładnie. Beż idzie w żółtą stronę i teraz, o tutaj ten brąz. One nie wyglądają ładnie na swatchach. O, może teraz tak będzie. No nie są takie jakieś. <laughs> Następny średni brąz, najciemniejszy i różowy. Pewnie i tak będę musiała poprawiać. O, o, ten ładnie co wyszedł. I ten też ładniej wyszedł. To są te cienie. Te cienie ewidentnie idą tutaj. To są takie neutralne, idące w stronę chłodnego, ale w niewielkim stopniu. To nie jest typowy chłodek-chłodek, tylko takie bardziej neutralne w stronę chłodnego. Dobra. No to o, zostawię je. <laughs> Może się uda. Dobra, to bierzemy się za mat. Tylko pozbierała się baza. Od Wibo, od Stysia mam bazę. I jedziemy. O, pędzla sobie nie przygotowałam tego mojego, którym mam zawsze do beżu. Teraz ten najjaśniejszy cień dam w załamanie plus na dolną powiekę. Od razu Wam powiem, one są suche w dotyku, ale w palecie absolutnie się nie podnoszą, nie osypują się też i no powiem Wam, że jak używałam, no bo to jest moje drugie użycie tej paletki, to nie zauważyłam, żeby były problemy z rozcieraniem. Wcześniej użyłam te cienie na korektorze z Ingrid. A teraz baza od Stysia.
I teraz ten sam cień na dolną powiekę. Ok. Teraz ten średni brąz w zewnętrznym kąciku. One się jedne w drugie, jeden w drugi cień bardzo fajnie przechodzą. I zobaczcie, i już. I już. Ja już nie muszę tutaj nic robić. Gdybym chciała zostawić w takiej intensywności. Ja troszeczkę sobie jeszcze dołożę, ale powiem Wam, że autentycznie świetnie się pracuje z tymi cieniami. To jest moment, chwila i makijaż zrobiony. Już Wam od razu mówię, <laughs> co i jak. I zobaczcie, ja już nie muszę brać nawet pędzelka takiego, żeby musieć rozcierać. Absolutnie nie. Już zwykłym tym, którym nakładałam, porozcierałam do takiego stopnia, jak mi pasuje. I teraz tak, wczoraj nakładałam ten niebieski. Próbowałam pędzelkiem z włosia naturalnego, z włosia syntetycznego. No, najlepiej palcem, ale dzisiaj, o poczekajcie, może wezmę pacynkę dzisiaj, bo z pacynką jeszcze nie działałam. Dobra, mam pacynkę i spróbuję ten najjaśniejszy różowy pacynką. Zobaczymy, czy może jeszcze lepiej, a może też gorzej. No nie, to są cienie te jasne, które ewidentnie lubią palec. I zobaczcie, mimo tego, no dobra, tutaj ten wyszedł w miarę, ten wyszedł tak średnio. Szczerze, to chyba ten różowy jest lepszy troszeczkę niż ten niebieski. Ładniejszy. Odrobinę tego środkowego muszę poprawić tutaj, no bo za mocno sobie pojechałam. To nie wina cieni, tylko moja. No pięknie, autentycznie pięknie jeden przez drugi się przechodzi. To chyba nie po polsku powiedziałam. No zobaczcie, jaki fajny gradient można zrobić. Aj, piękne są. I teraz tak, no troszeczkę będzie to gorzej wyglądało, ponieważ chcę tu na końcówkę i tu w kącik nałożyć tego niebieskiego, a no one pędzelkami tak średnio się nakładają, ale też nie ma tragedii, po prostu delikatniej.
I jeszcze o, tu zahaczę troszeczkę. Taki trójkącik po prostu z tego niebieskiego cienia robię. I na koniec ten najciemniejszy dam na linię rzęs i taką małą jaskółkę z niego zrobię. I zero osypu, nawet kiedy nakładałam tym pędzelkiem i dosyć dużo nakładałam tego cienia. O, tylko mam tutaj rzęsa spadła. O. Ale często mi się zdarza, no to jest z reguły moja wina, bo za dużo nakładam na ten mały pędzelek, jak robię przy linii rzęs, ale w wypadku tego cienia zero osypu. Nie ma w ogóle. Dobra, to teraz tak, na linię wodną, a wiecie co? Nie. Jeszcze nie pokazywałam Wam w końcu tej Vipery, jak ona na linii wodnej wygląda. Gdzie ja ją mam? Jest. A przy jakimś innym makijażu z kolei pokażę Wam z Sephory. Ale dzisiaj tą Viperę na linię wodną. Już kiedyś ją miałam i chyba Wam mówiłam, że świetnie się trzymała. O. Nie jest tak jasna jak ta z Golden Rose, ale Wam powiem, że mi się podoba. Dobra, teraz... O, troszkę korektor mi się... Teraz tak. Odżywka z Eveline i tu Maybelline tusz. I przychodzę. Ok, makijaż skończony. Tak to wygląda. Mi się podoba. I teraz tak od razu z Vipery Wam nie powiedziałam. To jest kredka, która nazywa się Fresh. <clears throat> Dla tych, którzy tego nie widzieli, jak pokazywałam wcześniej. No i widzicie, tu jest kolorek. Porównam Wam. Golden Rose, beżowa najjaśniejsza kredka. To jest taka jaśniutka, wpadająca w róż. Tutaj ta jest beżowa, ale taka trochę ciemniejsza i wpadająca taka trochę w ciepłe tony. Już ją użyłam kilka razy i powiem tak, jest mięciutka, jeżeli chodzi o nałożenie na linię wodną. Bardzo mięciutka i bardzo dobrze się trzyma. Moim zdaniem chyba nawet lepiej niż ta z Golden Rose. Tak mi się wydaje. W każdym razie ja jestem bardzo z niej zadowolona. Wolałabym, żeby była ciutkę jaśniejsza, ale i tak mi się ten kolor bardzo podoba i formuła też jest fajna. A teraz główna paletka. No to widzicie, jak tu wyglądają. No ten beż jest taki niepozorny, tutaj też. To jakoś tak wyszło. Jeszcze raz może.
O, może lepiej teraz widać. W każdym razie one jakoś tak pięknie się nie swatchują. No nie, zwłaszcza te błyski moim zdaniem. Ale, tak jak Wam mówiłam, ona się w ogóle nie usypuje. Pięknie się cienie blendują. Jeden drugi wchodzi genialnie. Chociaż formuła, jak tak dotykam, nie jest super sucha, ale jest sucha. Jakbym miała tak porównać, dobra, dla mnie na rynku takie ze znanych firm cienie, które są suche, to jest Inglot. No to w porównaniu z Inglotem, to one są miękkie. To od razu mówię. No może... Nie, ten też. Te błyski też. Są bardziej miękkie niż te z Inglota, ale powiem Wam, że lepiej się pracuje niż z tymi z Inglota. Jakoś tak się lepiej rozcierają. Ogólnie Wam powiem tak, ja jestem bardzo zadowolona z tej paletki, ponieważ przede wszystkim tu są takie cienie, które są neutralne, idące w stronę chłodną. A nie wiem, producenci mają często tendencję, że jeżeli są cienie takie neutralne lub chłodne, to one wyglądają na powiece tak buro, ponuro, tak błotniście. No, brzydkie odcienie mają z reguły. Z reguły. Tu ja jestem z tych odcieni bardzo zadowolona. To są takie fajne cienie dla mnie, które są teraz na sezon jesienny, zimowy, do szybkich makijaży, właśnie takich neutralno, leciutko idące w stronę chłodnego. Takie jest moje zdanie, bo kolory są pięknie dobrane. Nie wiem dlaczego, ale mam troszeczkę takie w głowie trochę porównanie, gdyby nie te dwa, że są, to jest podobna taka paletka, no, z mniejszym wyborem cieni, jak ta z Urban Decay bodajże, Naked, te takie malutkie, te takie basicowe. Tylko tam nie wiem, nawet nie wiem, czy tam były błyski, chyba nie, tam chyba był jakiś jeden błysk, ale ogólnie, no mam takie, tak troszeczkę to tak wygląda. Ale te dwa kolory powodują, że ta paletka jeszcze bardziej mi się podoba, bo mogę zrobić sobie taki typowo basicowy, taki podstawowy makijaż, ale chcę dodać takiego twistu, takiego troszeczkę, żeby to bardziej wyglądało energetycznie. I już dokładam któryś z tych błysków, czy oba naraz, tak jak dzisiaj. No wczoraj, w tamtym, no wczoraj to malowałam się, w tamtym makijażu użyłam tylko niebieski, tego nie używałam. Dzisiaj użyłam obydwa. I tak szczerze, chyba mi się bardziej ten różowy podoba kolorystycznie. Ładniej wygląda niż ten niebieski. <clears throat> Nie jest to błysk zbyt duży. Nie jest. Absolutnie nie. Ale spójrzcie.
To jest błysk tego typu, który jest dobry do powieki dojrzałej, przesuszonej na przykład. On będzie ładnie to wyglądało. Naprawdę. Tu nie widać w ogóle moich zmarszczek. Tak jakby wyprasowane są przez ten cień. Przez ten. To wygląda na kolorowo. Ma taki troszeczkę takiej energii dostaje ten makijaż. Nie jest taki po prostu zwyczajny. Oczywiście mi zwyczajne też nie przeszkadzają, też używam. Też takie, kurde. Fu. Też tak się maluję, ale lubię mieć raz na jakiś czas, właściwie większość, taki właśnie coś tam akcencik jaśniejszy, właśnie taki błyszczący. Nie musi to być dla mnie błysk z kosmosu przy takich właśnie cieniach, ale żeby to było. Lubię taki akcent. I tutaj właśnie to jest tak fajnie wyważone, bo te cienie, te matowe są delikatne, są fajne. Więc i ten błysk jest taki wyważony, dostosowany do tych cieni. Gdyby w tej chwili ten błysk był większy, no to troszeczkę by to się ze sobą kłóciło, ta formuła, nie sama kwestia malowania, ale po prostu na oku. Tutaj delikatnie, lekko tylko, a tutaj taki błysk wielgachny, no nie pasowałoby moim zdaniem. Tutaj jest to idealnie, moim zdaniem takim. No i przede wszystkim nie osypują się. Ani grama cienia żadnego tutaj nie mam. To jest plus. A ja nie mam jakichś tam nie wiadomo jakich pędzelków. No, trochę Hakuro, trochę jakichś no-name'ów, Jessupa, to co używałam. O, ten Biedronka. Także to nie jest kwestia pędzli, że tak ładnie się to robiło, malowało. Moje umiejętności są takie, może nie marne, ale też nie rewelacyjne, takie pomiędzy. Dużo jeszcze muszę się sama nauczyć, ale zobaczcie, przy takich moich umiejętnościach, jakie ja mam, zero osypu. Nawet nakładając tutaj ten cień jako kreskę. Także ja Wam bardzo serdecznie polecam tą paletkę. Jeżeli potrzebujecie takiej paletki, która jest podstawowa, totalnie podstawowa, w takich neutralno-chłodnych odcieniach, z dodatkiem jakiegoś takiego, no, jak to mówią, twistu. Bardzo mi się to podoba. To będzie prawdopodobnie teraz, bo wyjazdy mi się, znaczy szykują, prawdopodobnie jeden na pewno, być może dwa jeszcze do końca roku.
I to ja wiem, że tą paletkę wezmę, bo to jest dla mnie coś bezproblemowego. Ja nie muszę się męczyć. No na wyjazdach często gęsto jest tak, że po prostu nie macie czasu albo nie chcecie marnować na makijaż. To bezproblemowo pomalujecie moment, chwila. Tak się pomalujecie. To będzie chwilę trwało. Ja, no teraz to dużo gadam, ale tak szczerze, mi to zajęło naprawdę chwilkę. Naprawdę chwilkę mi zajęło pomalowanie się tą paletą. A, i na tą paletę i ogólnie na te małe, dość często w Sephorze bywają promocje. Ona tak ogólnie 50 parę złotych kosztuje, na pewno Wam wcześniej napisałam, ale widziałam promocję, gdzie ona była po 35 zł. Ba, zdarzało się nawet, że one były za niecałe 30, 26, 28, coś takiego. A ogólnie ten zestaw w standardowej cenie kosztuje 139, czyli i tak jest już opłacalnie. A mąż mi kupił za stówkę. 4 małe paletki. I to jest pierwsza, którą pokazuję Wam na teście. Dobra, serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, o ile go oglądaliście do końca. I dajcie słupka. Pa, pa! <laughs>